Dzień dobry, Arkadiusz Dymaczewski wita Was w programie Ucz się z nami. Gościmy w Zespole Szkół Rolniczych w Środzie Wielkopolskiej. Ze mną jest kierunek Technik Architektury Krajobrazu. Czy możecie się przedstawić?
Gosia.
Marysia.
Klaudia. Magda.
Magda i
Tymek.
Julia. Daria. Julia.
Kim jest architekt krajobrazu?
Architekt krajobrazu zajmuje się projektowaniem zieleni i ogrodów i ma wpływ na otaczającą nas zieleń.
Czego uczycie się na waszym kierunku?
Na pewno rozpoznawania gatunków roślin, dobierania odpowiednich zabiegów pielęgnacyjnych do danego typu rośliny, do danego typu założenia, czyli mam tu na myśli rabaty, kwietniki i tym podobne.
Obsługiwać programy do projektowania takie jak AutoCAD, rozpoznawać rodzaje i typy gleb i projektować i sadzić drzewa i krzewy ozdobne.
Projektowania różnego rodzaju terenów zieleni, projektowania i konserwacji elementów małej architektury ogrodowej.
Gdzie można pracować po ukończeniu technikum architektury krajobrazu?
Na przykład w arboretum, w ogrodach botanicznych, w parkach krajobrazowych oraz narodowych, w pracowniach florystycznych albo kwiaciarniach.
W firmach zajmujących się projektowaniem i pielęgnowaniem terenów zieleni, w ogrodach dendrologicznych i palmiarniach lub w szkółkach i centrach ogrodniczych.
Co robi architekt krajobrazu?
Architekt krajobrazu zajmuje się projektowaniem terenów zielonych oraz ogrodów, ale także wpływa i kształtuje otaczające nas środowisko.
Jakie cechy powinien posiadać uczeń waszego kierunku?
Na pewno powinien lubić przyrodę, nie bać się ubrudzić w pracy z ziemią i być empatycznym i cierpliwym.
Powinien mieć poczucie estetyki i być cierpliwym.
Co skłoniło Was do wybrania tej szkoły?
Jest to moim zdaniem najlepszy wybór w Środzie. Jest tutaj na pewno najlepsza atmosfera, super nauczyciele i cudowni uczniowie. I jest też tutaj kierunek, który mnie interesował, bo lubię bardzo takie rzeczy właśnie manualne, więc jest dla mnie idealnie.
Dużo ludzi polecało właśnie tą szkołę i nie mylili się, jest super.